Były piękne święta na mojej wiosce. Zaczynałem od nowa z całymi Fabianowicami. Tak się ciężko budowało, stawiało się bloki, bało się na siebie, bało się na siebie, liczyło się na siebie, tylko, tylko były święta, liczyło się na siebie. Postawiłem fajne choinki w takim fajnym mieście i to się robi. Ale to było przepiękne, ale to mi się bardzo podoba i podoba stawiać. Ja lubię budować, jak nie wiem. Ja lubię budować, jak nie wiem. Takie piękne choinki, lubię je budować, patrzeć na siebie. O, to zaczynałem od nowa. Były przepiękne święta i się nie robiło takich numerów, tylko konało wszystkich zombiaków we Minecrafcie i liczyło się tu już ako wybuchłem, wybuchłem, wybuchłem. Wszystkie zombiaki w powietrze. Było przepięknie i to się powtarza. Było przepięknie i to się powtarza. I wylewam wodę na wszystkie budy. I było przepięknie. To już koniec! Ehe. Były piękne święta, ha, ha. Były piękne święta, ha, ha. Były przepiękne święta. Były przepiękne święta.